Cześć, dziś chciałbym zaprezentować Wam nagrzewnicę elektryczną Warmtec 9 kW. Nagrzewnicę użytkuję już około 2 tygodni i ogólnie jestem z niej zadowolony. Nagrzewnica posiada dwa pokrętła. Jedno pokrętło służy do ustawienia temperatury, dzięki czemu nagrzewnica automatycznie wyłączy się, gdy temperatura zostanie osiągnięta i ona potrafi utrzymać tą temperaturę. Drugie pokrętło służy do włączania. Pierwszy tryb to jest sam wiatrak, drugi tryb to jest pół mocy, czyli 4,5 kW oraz pełna moc, ostatni tryb 9 kW. Nagrzewnica posiada kabel około metrowy z wtyczką, z następującą wtyczką. Nagrzewnicę kupiłem w celu osuszenia tynków. Tak jak jest tutaj to widoczne, używam jej około 2 tygodni, jednak te tynki bardzo wolno schną, dlatego też polecam, aby wynająć sobie na przykład osuszacz powietrza, wtedy na pewno nagrzewnica będzie o wiele lepiej, wydajniej osuszać te tynki wraz z osuszaczem powietrza. Nagrzewnica chodziła dziś około 8 godzin. Jest na dworze temperatura około minus 6 stopni. Najwyższa temperatura, jaką udało mi się przy takich parametrach uzyskać, jest to około 12 stopni. Teraz widzimy, jest to około 10, jednak przed chwilą ją wyłączyłem, więc troszeczkę temperatura spadła. Jeżeli były temperatury dodatnie, wtedy udało mi się podgrzać gdzieś do około 16 stopni przy temperaturze około 5 stopni na dworze. Powierzchnia, jaką tutaj ogrzewam, jest to około 60 metrów kwadratowych. Nie jest dobrze uszczelniona, więc też to ciepło na pewno ucieka. Przy mniejszych pomieszczeniach na pewno o wiele lepiej sobie radzi, tak jak to robiłem w kotłowni. Wtedy temperatura mogła utrzymywać się około 20 stopni, pewnie nawet i więcej, gdybym jeszcze lepiej ocieplił, uszczelnił pomieszczenie.
Wcześniej używałem też nagrzewnicy olejowej o podobnej mocy, bo ona miała 10 kW. I w porównaniu do niej bardzo podobne mamy jakby tutaj ciepło. Temperatury są bardzo zbliżone. Mam wrażenie, że nawet ta nagrzewnica ma troszeczkę lepszy wentylator, przez co jakby cieplej jest w tym całym pomieszczeniu. Tamta nagrzewnica działa bardziej punktowo. Tutaj mam wrażenie, że ta nagrzewnica dzięki temu wentylatorowi troszeczkę lepiej rozprowadza to ciepło. I jeśli chodzi też o porównanie do nagrzewnicy olejowej, jest na pewno łatwiejsza w użytkowaniu, ponieważ nie musimy dolewać oleju. W poprzedniej nagrzewnicy wiem, że musiałem po prostu kilka razy dziennie przychodzić i tutaj dolewać oleju, też sprawdzać, czy jest wszystko w porządku. Nagrzewnica olejowa też ma taki minus, że trzeba odprowadzać spaliny. W przypadku nagrzewnicy elektrycznej nie musimy się o nic martwić, po prostu ją włączamy i zapominamy o wszystkim. Nagrzewnica jest naprawdę dosyć lekka i nawet jeżeli działa, nie jest też gorąco, tak? Czyli w trakcie działania możemy ją przenosić, to nie jest żaden problem, żeby ją przenieść. Teraz pokażę Wam działanie nagrzewnicy. Zaczniemy od trybu samego wiatraka. Następnie przyłożę taki kawałek folii, aby pokazać, jak mocny jest ten podmuch wiatru. Według mnie nagrzewnica jest dosyć cicha. Na pewno jest bardziej cicha niż nagrzewnica olejowa, którą posiadałem wcześniej. Wcześniej posiadałem nagrzewnicę Master olejową o mocy 10 kW. Tamta na pewno była bardziej głośna. Ta nagrzewnica jest naprawdę dosyć cicha.
Kolejnym trybem jest pół mocy. Z tego trybu jeszcze nie korzystałem. Na pewno przyda się przy mniejszych pomieszczeniach, jeżeli nie potrzebujemy aż tak wysokiej mocy. I ostatnim trybem jest pełna moc. Może za chwilę pokażę, jak to wygląda po nagrzaniu. Aby nagrzewnica zaczęła grzać, jednak musimy troszeczkę odczekać. Znaczy już czuć ciepłą temperaturę, jednak żeby była jej pełna moc, myślę, że około kilku minut, 3-4 minut. Teraz też powiem, jak działa termostat. To jest to właśnie drugie pokrętło. Może uda mi się uchwycić to specyficzne <laughs> pyknięcie, jeżeli temperatura zostanie osiągnięta. Tak, mam nadzieję, że było to słychać. Czyli jeżeli temperatura zostaje osiągnięta, wtedy wyłącza się ogrzewanie, jednak wentylator wciąż działa. Tak więc jeżeli ustawimy sobie na przykład temperaturę około 5 stopni, wtedy nagrzewnica nagrzewa się do tej temperatury, następnie wyłącza się ogrzewanie, działa sam wentylator. Jeżeli temperatura spadnie, znów załącza nam się ogrzewanie. Podsumowując, jestem zadowolony z nagrzewnicy. Jest wykonana naprawdę solidnie. Użytkuję ją około 2 tygodni, też ją przenosiłem po różnych pomieszczeniach i nie było naprawdę problemu. Tutaj uchwyt jest naprawdę solidny, jest dosyć lekka, więc też przenoszenie jej nie jest problemem. W zestawie mamy wtyczkę. Na pewno jest tańsza w porównaniu do konkurencji, takiej jak nagrzewnica Master. Bo też rozglądając się, porównywałem właśnie parametry, szukałem najlepszego wyboru i myślę, że to był naprawdę dobry wybór.